Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj porządna fura. Mały silnik co prawda, ale tak. Wycieki ze skrzyni, standardowo, jakiś tam brak podłogi. Tutaj blachy już ktoś powstawiał, ponitował, pomalował na czarno. To jest wszystko nic. Tu są już wzmocnienia w podłodze zrobione, żeby można go było podnieść na podnośniku. Kątowniczki, płaskowniczki, kształtowniczki. I dzisiaj tak, wyciągamy ten most, spawamy mechanizm różnicowy. Sprężyny już ktoś pociął, pospawał, żeby był niższy. No i co? Jeszcze końcóweczkę dzisiaj tu zrobimy jakąś ładną. I to na dzisiaj będzie tyle. Także wracam, jak już coś będzie zrobione. No i już jestem z powrotem. Jak widać, most wyjęty. Już pierwszy spaw jest zrobiony. Już Wam pokazuję. O, już pierwszy spaw jest. Niektórzy takie tu blaszki wsadzają, docinają i spawują, ale ja powiem Wam szczerze, już tych mostów naspawałem dużo. Ja to spawam tylko te zęby i to wystarcza i się nic nie dzieje. Także jak dospawam resztę, pokażę, jak to wygląda. No już mamy pospawany mostek. O, tutaj. Kurde, nie chce się kręcić. Zaraz się przekręci. No dobra, ale z drugiej strony jest tak samo pospawane, także czyścimy uszczelkę. A, to już było grzebane, bo tu nawet nie ma uszczelki, tylko na silikon sklejone jest. Także czyścimy to, sklejamy, wlewamy olej. A nie, nie mamy oleju, ale może coś znajdziemy. Dobra. Zaraz, jak coś nowego się wydarzy, dogram coś tutaj. Powierzchnia oczyszczona, tyle o ile. Olejek wlany. Tam młody czyści następną budowę, dekielek. Zaraz smarujemy silikonikiem i składamy do kupy. Także czekajcie na resztę materiału. No i jeszcze chwileczka. I zaraz most będzie wrzucony. Zaraz będzie most na swoim miejscu. I zaraz dalej nagrywamy, pokazujemy, jak prace przebiegają. No i most już zespawany, włożony. No i proszę, już mamy 100% szpery. I teraz tylko zostaje pojechać na próbę. Także czekajcie dalej. A teraz zobaczycie efekty mojej pracy. No niestety jest to tylko 1.6, więc nie ma się tu co spodziewać. I co mieć wielkich wymagań. No zobaczymy na tej jedynce, jak ją zmęczy, co ona tam zrobi. Zobaczymy, co ona zrobi na tej jedynce. Także patrzcie uważnie. Ja nagrywam.
Także to by było na tyle. Do następnego. Pozdrawiam.